I witajcie, moi kochani, w ostatnim już odcineczku z Przeznaczenia. A jak widzicie, jesteśmy znowu tutaj. Pokonałem znowu tego cholernego smoka. I spróbujmy się, moi drodzy, stąd wydostać. Oh crap. Oh crap. Będzie trudne to. To będzie, moi drodzy, trudne do wykonania. Zapiszmy sobie tutaj bliżej na jednym miksie. O, dobra, udało się. Tu trzeba pociągnąć dźwignię i zjedziemy na dół. Kolejna taka tutaj mistyczna pułapka dla nas. Jak widzicie, nie możemy się wrócić, bo wyjście mamy zamknięte. Kijowo, że nas to tepa z powrotem tutaj na początek tej sali, bo tak czy siak musimy się wrócić do sali, gdzie był smokożywieniec, moi kochani. Dlatego, że musimy zdobyć jeszcze tą jego cząstkę duszy, bo jak sami wiecie, no on nie miał tego przy sobie. Zresztą zobaczmy.
Niczego tu nie znajdę.
No właśnie, widzicie, zabraliśmy wszystko, co miał. A w kuferku tutaj właśnie znajduje się, patrzcie, kamień duszy smoka ożywieńca. I ten właśnie kamień chce od nas apogeon, moi drodzy. To jeszcze mam miksturę, żeby się wzmocnić. O krap, co ja zrobiłem? Durniu Majesie, co ty robisz ze swoim życiem w Gothicu, no? Wypiłem orkową miksturę i wiecie, ona zabija, nie? No to powtórzmy. Mikstura podwójnej szybkości. I polecimy dokończyć już, powiedzmy, ten nasze przeznaczenie w tym odcinku. Ach, kochani, no, w końcu przeznaczenie zostanie ukończone. Tak jak mówię, no szkoda, że nie wyszło z tego 145 odcinków, no ale trudno się mówi. Weźmy sobie tutaj to i... A właśnie, bo my jeszcze te bezpieczne mikstury orkowe mamy, ja w ogóle tego nie piłem. Jak wyglądają statystyki? No ładnie. Zapiszmy sobie na dwóch x-ach. <clears throat> Tu mamy ładny napis Gothic 2 z ognistymi strzałami. I żeby otworzyć sobie wyjście z dworu Irdorath, trzeba wejść do tych pomieszczeń tutaj, pobocznych. No widzicie, trochę one są pobugowane, ale trzeba. Tu widzicie, są kolce. Mamy tu pełnię życia i zwój. Trzeba dokładnie przeskoczyć między tymi tymi, żeby się nie zabić. I mamy tutaj przełącznik. Bo jak widzicie, tu są kolce, można bardzo łatwo zginąć. Nie ma jak te pułapki, moi drodzy, nie? No i dobra, lecimy z powrotem.
Tutaj widzicie, że trochę po prawo tak buguje strasznie. Dobra. Kolejne pomieszczenie takie mamy tutaj. Zapiszmy w razie jakichś bugów. Czy jakiegoś, wiecie, jak wpadnę w pułapkę, to sobie wczytamy. I co my tu mamy? Świeci się coś na końcu. Świeci się coś na końcu. I co my tu mamy? Kamienną tablicę i pochodnie wziąłem. I przełącznik kolejny. Kamienna tablica czego to jest, moi kochani? Życia? Łuczników 3. No dobra, weźmy ją, bo czemu nie? I wracamy. I tu już będzie ostatnia nasi, moi drodzy, ostatnia już... O, jest to bugi. Ostatnia już, <clears throat> ostatni przełącznik. Tylko w tamtej mieliśmy, jak sami widzieliście, pułapkę. No i teraz, moi drodzy, otwiera nam się wyjście z tej... Wyjście to początkowe, jak pamiętacie, tu nas wtedy zamknęło, jak weszliśmy z tymi poszukiwaczami. No, czemu się nie otwiera? A, jakiś mały bóg, no ale dobra. I można wrócić w sumie do Apogeona i zwieńczyć tą historię. Oni prawdopodobnie co, znikną? Potęga zła i zwiastun burzy. No na zwiastun burzy odpowiedzi nie dostałem żadnej. Może któryś jeszcze powie mi z tych mrocznych, Apogeon albo któryś tamten inny. No zobaczymy, co będzie z tym. Tutaj pamiętać, to środkowe nas zabiło. Trzeba w ten sposób uciec. No i patrzcie, jest tutaj nasz przyjaciel, Diego.
Już po wszystkim. Możemy się stąd wynosić.
No, popatrzcie tylko. Nigdy w życiu czegoś takiego nie widziałem. Jak do diaska udało ci się przez to przejść?
Pewnie miałem szczęście.
<laughs> Skoro tak twierdzisz, dobrze.
Idź do kapitana i wynośmy się wreszcie. Dobra, pogadaliśmy. I właśnie będziemy z powrotem na naszej drodze spotykać, no, ludzi, nie? Z nimi będziemy sobie rozmawiali. Dziwi mnie, że Diego tutaj się dostał, bo jak wiecie, tutaj trzeba... No właśnie, on zbugował to przejście, serio.
Jak ja mam teraz wrócić tam? Oj, Diego. Albo nie, poczekajcie, bo ja chyba sobie to wróciłem samemu. To jest chyba właśnie ten przełącznik w razie co? O właśnie, żeby można było stąd w ogóle wyjść. No tak, myślę, że się zbugowałem, ale nie, widzicie, wszystko jest idiotoodporne. No i wielki mistrz Apogeon. Moja misja zakończyła się. Oto twoje oko mocy, a to kamień duszy smoka ożywieńca. Zapewne tego szukałeś, tylko po co? Zdradzę ci, że sam jeszcze nie wiem. Zapewniam cię jednak, że się dowiem. Poznam jego magiczny związek z demonicznym ostrzem, który także mi teraz oddasz w jego dwoistej postaci. Teraz ty odpłyniesz ze swoimi przyjaciółmi, a ja powrócę z baronami na Khorinis. Ta wyspa tak mocno przesycona jest magiczną energią, że tylko tam zdołam poznać istotę związku pomiędzy demonicznym ostrzem a artefaktem, który dla mnie zdobyłeś wybrańczy Innosa. Nie mów tym, których ty przywiodłeś, prawdę o tym, co się tu wydarzyło. Ta wiedza nie jest im do niczego potrzebna, nie jest także dla nich bezpieczna, rozumiem. Być może nadejdzie czas, gdy spotkamy się ponownie. Spotkanie to jednak będzie miało zupełnie inny przebieg niż to. Nie mówię ci, żegnaj Apogeonie. No właśnie, bo jeszcze się z nim spotkamy. Jak sami wiecie, w epilogu, czyli takim zwieńczeniu historii właśnie przeznaczenia. Nie wiem nadal, co z tym zwiastunem burzy. Ciekawe. Może jeszcze się ktoś mi o tym powie. Tu mamy Miltena.
Spotkałem Pedra.
Co? Gdzie? Tu na wyspie? Niech go szlag. Ten człowiek jest niesamowity. Nie przypuszczałem, że taka z niego twarda sztuka. Mam z nim niewyrównane rachunki.
Świetnie. Świątynia straciła teraz swoją moc.
Powiesz mi, jak ty to robisz? Hmm?
Cholera, sam nie wiem.
<laughs> Czy my nigdy nie zaznamy spokoju? Innos świadkiem, zasłużyliśmy na odpoczynek. A niech cię, Marudo. Myślę, że na początek przyda ci się trochę snu. Idź do kapitana i każ mu podnosić kotwicę.
No, wiadomo, wiadomo, że do tego będziemy zmierzać. Czyli do zwieńczenia historii przeznaczenia. Koniec, moi drodzy. Tak, koniec. Nastał koniec naszej serii. Ostatnie rozmowy. Proszę bardzo, jak się schował Lester.
Miałeś rację. Mario nas zdradził.
A widzisz? Może i nie jestem zbyt bystry, ale co do tego nie miałem żadnych wątpliwości. Na przyszłość staraj się lepiej dobierać towarzyszy podróży.
No wiadomo.
Długo tu już nie zabawimy.
Mój ból głowy nagle ustąpił. Jak to zrobiłeś?
Pokonałem nieprzyjaciela.
To musiało być coś naprawdę potężnego. Co dokładnie?
Smok ożywieniec.
Mam nadzieję, że coś takiego już nigdy się nie powtórzy. Na całym świecie nie ma tyle ziela, ile mam teraz ochotę wypalić.
<laughs> No jasne, jasne, stary. Kolejna mikstura szybkości. <clears throat> I wracamy. Ale ta cała historia z Apogeonem mnie naprawdę zdziwiła. Ale no, powiedzmy.
Hej!
Dobra, pan Lee.
Możemy ruszać. Nieprzyjaciel został pokonany.
Świetnie. W takim razie każ kapitanowi podnosić kotwicę. Mam nadzieję, że nasze drogi jeszcze się kiedyś skrzyżują.
No, ja też mam taką nadzieję, Lee. Trzymaj się, stary. No już praktycznie jesteśmy przy samym statku. Większość naszych tutaj towarzyszy wyszło po nas. Tylko ciekawi mnie ten fakt, czemu nie było wyjaśnienia tego zwiastuna burzy, tej historii o zwiastunie burzy. Gorn. On został na statku, żeby pilnować oczywiście.
Wszystko, co się słyszy.
Hej!
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Tylko my tu jeszcze mamy Lares.
Wyglądasz, jakbyś niezbyt się tym przejmował.
Trzeba uważać na to, co się mówi.
No wiesz, myślałem, że ci się uda.
Co zamierzasz teraz zrobić?
Nie mam pojęcia.
To żadna tajemnica.
Na razie będę się chyba trzymać ciebie.
Wszystko jest możliwe.
Już po wszystkim. Możemy się stąd wynosić.
To żadna tajemnica.
No, popatrzcie tylko. Nigdy w życiu czegoś takiego nie widziałem.
Nikt nie może występować przeciwko boskie burzy.
Jak do diaska udało ci się przez to przejść?
Dużo by mnie to kosztowało.
Pewnie miałem szczęście.
<laughs> Skoro tak twierdzisz, dobrze.
To przecież tylko pogłoski.
I że kapitana wynośmy się wreszcie. Dobra, Biff.
Czyli to wszystko?
Na razie to wszystko.
A teraz, czy mogę...
Jeśli o mnie chodzi, to możesz splądrować całą wyspę.
On myśli, że to takie łatwe.
Wspaniale.
Nie potrzebuję jeszcze więcej kłopotów.
Chwila!
Myślałem, że będzie coś wyjaśnione z tym zwiastunem burzy.
Chcę o tym słuchać.
Zmęczony?
Jestem zupełnie wyczerpany.
Walnij się na łóżko. Wkrótce wypływamy.
Dzięki.
W końcu to była jego decyzja.
Myślałem, że zaraz zlecę z tej ławy. Dobranoc.
Skąd trzeba uważać na to, co się mówi?
<laughs> Dobranoc.
Nie musisz mnie o to pytać.
Nieprzyjaciel nie żyje.
To świetna wiadomość. Czyli sprawa jest już załatwiona.
Mogłem.
To przy okazji, chciałbym, żebyś coś przeczytał.
Nie potrzebuję jeszcze więcej.
Jeszcze chwilę.
Dobra, tylko się pośpiesz.
Nie chcę o tym słuchać.
Dziennik kapitana 1. Przeznaczenie, creditsy part 1, Memoriusz w Destiny Team, skrypty, scenariusz, dialogi, korekta, prorok, skrypty, Spacer, tytuł, grafika, korekta, dialogi, testy, Annabel, skrypty, scenariusz, dialogi i konsultacje lore, Doktor Szalony, Spacer Level Design, Chicken, Spacer skrypty, Xovox, konsultacje skryptów, Nefario, skrypty, Taliasan, skrypty, Desti 2, testy, Raveren, testy, Raveren, dobra, sorry za te źle przeczytane testy.
Nie rozumiem w ogóle,
No, nawet ja tu jestem zapoznany. Majes testy, Polo testy, Gothic Man, konsultacje lore, okej.
nie doszło do tego wcześniej. Trudno mi w to uwierzyć.
Creditsy part drugi. Przeznaczeniu wykorzystaliśmy wiele modeli broni i pancerzy dostępnych na WoG, minimum modele rysy.
Zasłużył na coś takiego.
W wielu lokacjach modyfikacji towarzyszy nam muzyka z trylogii Gothic, minimum tytułowy w przeznaczeniu is nomine vocans.
Nie rozumiem w ogóle, dlaczego
Grafika ekranu startowego jest artem do Gothic autorstwa Fly High O, dobrze chyba ci przeczytałem.
Ja bym tego nie zrobił.
Wszystkie wiersze wykorzystane w grze zostały przetłumaczone przez Matę Kacpa i Memoriusa.
Niektóre
Specjalne podziękowania dla Magota za udostępnienie niewykorzystanych skryptów do Global Mod.ru.
Musisz mnie o to pytać.
Okej. Okej. Kolejne osoby, z którymi jeszcze pogadamy na zwieńczenie historii. Elena nic mi nie powie, okej. Angar?
Udało ci się przeżyć.
Możemy się stąd wreszcie wynieść?
Czemu nie? Wróg został pokonany.
No to nie traćmy czasu. Idź do kapitana i każ mu podnosić kotwicę.
Co zamierzasz teraz zrobić?
Może osiądę gdzieś na wsi i zostanę rolnikiem. Dość już mam wojaczki.
Okej.
Hej!
Girion?
Czy wszystko w porządku?
Orkowie wykazali się w
Czemu tak na mnie patrzysz? Skąd masz ten miecz? Jak mogłem wcześniej nie zauważyć, że go masz? O jakim mieczu mówisz? Zwiastun burzy. Niezależnie kim naprawdę jesteś, kim się czujesz i jakie motywy tobą kierują na drodze przeznaczenia, masz ten miecz. Mam. Ktoś przypowiedział mi, że kiedyś gdzieś paladyn wyjawi mi prawdę o tym mieczu. Poniekąd straciłem na to nadzieję. Czekam na słowa prawdy. Czy naprawdę wierzysz w Innosa? Nie odpowiadaj. Czuję, że tego nie wiesz. Ja wierzę. Naszym krajem, naszym ludem włada nasz Robar, nie Robar drugi, nie będzie nim władać Robar piąty, czy Robar dziesiąty. Władcą naszych dusz jest Innos i jemu też jesteśmy wierni, my paladyni. Władcy przychodzą i odchodzą, ale naród istnieje tak długo, jak długo istnieje jego tradycja, jego wartości. Kraj stoi na krawędzi upadku, nie dlatego, że przegrywamy wojnę z orkami, ale dlatego, że zaczynamy odrzucać nasz system wartości.
Król jest temu winien i ci, którzy w jego imieniu sprawują rządy. Chcesz powiedzieć, że paladyni chcą wystąpić przeciw królowi? Paladyni stoją na straży porządku ustanowionego przez Innosa. Będą go bronić za wszelką cenę. Prawdziwi paladyni, nie ci, którzy przyszli do naszego zakonu dla sławy i zaszczytów. Takich jest wielu, ale są i tacy jak ja. Miecz jest symbolem prawda. Widzę, że zaczynasz pojmować. Tak, to symbol, dla nas święty, choć komuś może się wydawać to śmieszne. Jego prawdziwe imię to Ręka Boga, jest tak stary jak nasz zakon. Od wieków służył do składania przysięgi przez tych, którzy naprawdę wierzyli w naszą misję. W jaki sposób ludzie króla weszli w jego posiadanie? Bo są i tacy wśród nas, którzy tracą wiarę, a ich serca i umysły opanowuje strach i niewiara. Nieliczni tylko spoza zakonu znali prawdziwe znaczenie miecza. Wiedzieli, że gdy giną symbole, ginie też wiara i pojawia się zwątpienie. Słabi duchem przekazali im miecz, który mieli strzec. Miecza nie można zniszczyć, bo oznaczałoby to wystąpienie przeciw niemu. Można go jednak było ukryć, uczynić niedostępnym. Magiczna bariera i chciwość ludzka zdawała się być bramą, w której nikt nie byłby w stanie sforsować. Miecz odesłano celowo, aby zakon nie był w stanie go nigdy odzyskać. Innos jednak wybrał dla niego i dla ciebie inne przeznaczenie. Teraz bardziej niż kiedykolwiek wcześniej ten miecz jest nam potrzebny. Oddaj mi więc ten miecz. Jak to się stało, że ten człowiek Regis też chciał odzyskać miecz? Naprawdę uważasz, że to ważne? <clears throat> Tyle razy słyszałem to słowo przeznaczenie. Prawda o nim jest głębsza niż wydawała mi się na początku. Oto ręka Boga. Przekazuję ci go, wierząc, że takie jest jego przeznaczenie, Gideonie, i moje.
Możemy odpływać.
Najwyższy czas już. A teraz przekaż.
Mam.
Dowodzenie nad statkiem, dobra. No to tu już jest finalna sprawa. Czyli widzicie, finalnie zwiastun burzy zrobiliśmy. Nie mamy w ogóle zadań w dzienniku naszym. Pozostaje nam, moi drodzy, odpłynąć i zakończyć historię przeznaczenia, moi kochani. Patrz, nie ma Watrasa, co się z nim stało?
I tak wiesz co.
Co się stało z Watrasem, gro?
Tylko sam.
Chciałem na pożegnanie pogadać z Watrasem jeszcze. Może śpi. Watras, pobudka. A nie, to jest Lee.
Co się dzieje?
Bennett.
Zrobiliśmy wszystko, co było trzeba.
Cieszę się. Miałem już dość tej starej kuźni. Chcę znowu stanąć na pewnym gruncie.
Znalazłem tego zdrajcę, Pedra.
Zatem przyprowadź go tutaj, na statek. Oddamy go w ręce odpowiednich władz w Khorinis.
Jeszcze dostałem expa, fajnie.
Zwyciężyłem.
Wiem, czuję to. Zadałeś Beliarowi straszliwy cios, po którym szybko się nie otrząśnie. Nie zapominaj, że był to zaledwie epizod w odwiecznej walce dobra ze złem. Zło zawsze znajdzie jakiś sposób, by wkroczyć do tego świata. Ta wojna nigdy się nie skończy. Jako orędownik dobra powinieneś o tym wiedzieć. Tylko Adanos stoi między zwaśnionymi bogami, by zapewnić równowagę sił.
Zamiast tego mógł mi nieco pomóc.
Ależ tak właśnie zrobił. Możesz być tego pewien. Powiedz kapitanowi, by podnosił kotwicę.
Dobra, powiedz kapitanowi podnieście kotwicę. Okej, prześpijmy się do normalnej pory. Jestem opętany. No i dobra, moi drodzy, napisy końcowe.
Nie rozumiem w ogóle, czemu
Znaczy no, skład ludzi, którzy testowali i tak dalej, przeczytaliśmy sobie creditsy, więc myślę, że sprawa została ładnie, że tak powiem, zakończona, jeżeli chodzi o serię z przeznaczenia. Moje statystyki prezentują się tak. Wiem, że mogłem mieć lepsze statystyki, ale i tak myślę, że wyszło nawet dobrze w ramach tego, że maksymalny poziom jest 40, że podobno. Wbiłem 39, czyli raptem zabrakło mi jednego poziomu. Bo już nie chciało mi się wybijać w piątym rozdziale potworów ze wszystkich zenów w mieście i okradać wszystkich ludzi, bo tak to bym pewnie wbił ten 40 level na dworze Irdorath, ale nie potrzebowałem po prostu, nie miałem tej potrzeby. Broń dwuręczną mogłem mieć o wiele lepszą, nie? De facto. Moglibyśmy mieć nawet około 80-90%, a może nawet i setkę byśmy wbili, kto wie. Ale czas chyba kończyć, moi kochani. Później sobie jeszcze osobiście policzę, ile mam wykonanych zadań. Popsutych oczywiście nie liczę i sobie napiszę pewnie małe sprawozdanko na forum. No bo w końcu trzeba docenić pracę, w którą też włożyłem swoje w sumie swój czas, bo testowałem modyfikację paręnaście razy, przechodziłem ją w sumie.
To dokładnie moje słowa.
2 czy 3 razy nawet mi się udało ją w miarę w szybkim tempie przejść.
Mniej tak.
Więc dlatego mam taką dużą wiedzę o tej modyfikacji i mam nadzieję, że seria Wam się podobała.
Wiesz, co o tym sądzę.
A my już niebawem widzimy się w kolejnych seriach prawdopodobnie.
Mogę ci opowiedzieć o Czemu nie doszło do tego wcześniej?
Z kolejnych modyfikacji, moi kochani. Modyfikacji z potąd i stale powstają nowe, więc będziemy się bawili na pewno jeszcze nie w jedną modyfikację.
Już nie wiem, w co mam wierzyć. Czemu nie doszło do tego wcześniej?
I tego życzę wszystkim twórcom czy drużynom, które spolszczają, które pracują nad nowymi modyfikacjami, żeby nigdy się te pomysły nie skończyły w naszych głowach i waszych.
Potrzebuję jeszcze więcej.
Nie żeby to community nie miało raka, tylko po prostu było dobrym community. Ale dobra, koniec tego.
We wszystko, co się słyszy.
Tu oczywiście się to jest zbugowane, ale to już zostało naprawione w nowym patchu. Już stale dostajemy te księgi od niego. Odpływamy. Przeczytaliśmy.
A człowiek pokonał bestię, która wróciła do królestwa Beliara.
I znowu zlagowało, sorry.
Xardas! Co się właściwie stało w świątyni Irdorath?
Z pomocą Innosa pokonałeś potężnego wysłannika zła, a ja przejąłem całą jego moc. Odkąd opuściłem krąg ognia, było to moim jedynym celem. To, co nie udało się w świątyni śniącego, dokonało się teraz. Beliar wybrał mnie.
Kotwica w górę!
A więc służysz teraz Bogu ciemności.
Nie jestem bardziej posłuszny Beliarowi niż ty Innosowi. Nawet bogowie nie wiedzą, co nas czeka w przyszłości. Dopiero zaczynam rozumieć, jakie możliwości otwierają się teraz przede mną. Jedno wszakże jest pewne. Jeszcze się spotkamy.
No i w tym momencie Xardas znika. <clears throat> Jak sami słyszeliście, przejął, że tak powiem, moc Beliara. Niestety mam zbugowany ekran. I nawet napisów końcowych nie widać. Come on, gro. I skraszowało mi Gothica. <clears throat> Ale powiedzmy, ukończyliśmy przeznaczenie. Przepraszam, że będziecie mieli teraz ciemny ekran, ale nic na to nie poradzę. Chociaż odpalę po prostu zwykłe przeznaczenie, żebyście mieli ekran. O, niech będzie ten ekran. Tak jak mówię, no, widzimy się w kolejnych... Kurde. Widzimy się w kolejnych produkcjach ze świata Gothica. I co, dziękuję wam za uwagę, trzymajcie się serdecznie i do usłyszenia w kolejnych produkcjach i innych modyfikacjach.